Gdzie to jest? Opcje, jak to jest głośne!
Kim ja byłem? Nie pamiętać.
Ja też nie pamiętać. Ja nie, nie, nie pamiętam, nie, to nie będzie było nawet. To jest robo, to jest robokrólik, nie zdaje.
Dobra, trudno, będę żołowiem.
To jest, robo, to jest robokrólik, to mi się zdaje.
To jest chyba królik.
Joink! A tu można spamować. Jak, jak ty tę czapkę wybierasz?
No, podejdź do jednej z tych czterech tych i sobie będziesz wybierał. Spacja.
Ale jakim przyciskiem?
Spacją. Nie może do tego samego.
Ja nie może. A to nie działają.
Jak to nie?
Ja ale nie mam nic chyba. A ja nie mam.
No spacją! A, bo ty nie masz nic.
I'm nef. Ja klikam W, żeby chodzić do przodu.
Ja mam bluzę.
Shiftem biegasz.
O, so. To to tego, na mapie są odblokowane te.
Teraz dobrze. Ej!
Ajajaj.
A jak wy zdobywacie te koszulki na przykład?
E, ja wziąłem cheat code'em.
Źle.
A.
A.
Joink. Jak to się teraz stawia?
Klikasz lewy przycisk myszy.
Yy, poczekaj się jak...
Pomóżcie tutaj postawcie, coś na dole coś postawcie, bo nie da się tego przejść inaczej.
No.
Tak to nie.
No.
Pomiędzy tutaj.
Jak to nie pozdrać mysz?
Ktoś powinien dawno spalić. No tu właśnie mówię. A to się obniża.
Dobra. Ja
Obniża. Co za chłop.
Chłop w bloku u mnie jest.
Zmiatamy go, zmiatamy go. O!
<laughs> Brother!
To się skoczyła.
Ej, I'm a winner!
Tam u mnie.
Patrz, jestem żółwiem, a najszybszym.
Jo. Jo.
Uuu, hu, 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 hu.
Wybierz.
<laughs>
Denerwu. Ci to wraca? Q.
O.
E, ku, tym.
<laughs>
E, gu, e, kółkiem od myszy.
Ale pod Q też, pod Q E.
A, okej.
Nikt tego nie przejdzie.
Pod shiftem biegasz, kolego.
A.
Zmiatamy go.
A, too easy.
O.
Coś tam gdzie ja.
Joink! O.
Dziękujemy.
Dzięki, Waldo. <laughs>
Nie.
Ej, wyobraź sobie umrzeć od pszczoły.
Szkoda te pszczoły. Te pszczoły.
Ej, ReDIZ. ReDIZ. Wyobraź sobie umrzeć od pszczoły, um, upokarzając.
No. No.
<laughs> You were saying? You were saying?
Ale nie umarłem od pszczoły.
Jo.
No kto bierze...
O!
Po co bomby? Po co bomby?
Chciałem jemu zabrać.
Joink.
No nie, no co
Ja nie chcę nic. Zepsuł zabawę.
Nie! Nie!
Masz, zniszczę ci życie.
Teraz jest prawdziwy challenge. A nie jakiś łatwizna.
Nikt tego teraz nie ukończy.
No, o to chodzi.
O! Okej.
Lód się powinien roztopić.
Look at me dancing!
Mhm. Kto, kto pierwszy idzie? Dobra, kto drugi?
No! To się rozwala. Zapomniałem.
Aaaa!
Jej.
Aj.
Dzięki, stary!
To jest najlepsze?
Proszę.
Tam to postawiłeś.
Nie, nie, nie.
Tak! Idealne miejsce.
Nie, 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 nie.
Idealne miejsce.
<laughs>
Weź to do tyłu jeszcze bardziej.
O nie.
Weź to do tyłu jeszcze bardziej.
O, to będzie dobre.
Tutaj chcesz?
Daj się tam wejść. To, to jest łatwe.
Hmm.
Postaw to w lawie. Czy, czy to za portal jest?
Bo jak to postawiłem?
Bo ktoś go tam postawił.
O, mi smutno. No, ja.
A. W tym samym momencie.
Fair play.
Uch.
Hmm.
Nic to dam idealnie. Pomiędzy to daj, będzie jej najlepiej.
Nie.
Eventually.
Wiem.
Idealne miejsce.
Wiem, detalowe.
Jak ja. A, teraz ułatwiłem.
No właśnie.
No to tak mocno działa.
Ułatwiłem to i zginąłem.
Myślę, że to tak słabiej trochę.
Chłop to wygrał.
No, w końcu wybrał mapę.
We Windows! Ej, to było siedem minut, grajmy dalej, bo to jest za małe na, na jedno nagranie.
Łap.
Do it.
Jo. Genialne miejsce. Zapukać do drzwi trzeba, żeby tam wejść.
No. Ty, a w sumie?
Nie ryzykuję. Adios.
A, a dalej jestem. Ej, chłopaki, chcecie do mnie wejść? Proszę, otwarte.
Tak. Łatwe.
No właśnie. Trzeba to utrudnić.
Spawna. Spawna trzeba zablokować. Spawna trzeba zablokować. No weź tą monetkę. Powodzenia w chodzeniu tą drogą. Powodzenia w chodzeniu tamtą drogą.
Już, son of...
O!
Ku...
Za późno skoczyłem.
To jest! Zapomniałem! Zapomniałem! Zapom... Chłop, wszystkie... A, co, a czego tu umarłeś, Bartek? Czego tu umarłeś?
Od y, piły, bo za, y, za późno skoczyłem.
O, to idealne miejsce w sumie na nie jest. Nope. Nikt nie wejdzie na samą górę.
You underestimate my power.
Dziękuję.
No!
Dziękuję. Dziękuję.
Ej, ty mój myśl na niego.
Nie chcę być Neskotem.
Chłop się na, mo na, na samym momencie wie, o.
Uuu, ogień.
Teraz nikt nie wejdzie.
You underestimate my power!
<laughs> Co tam się...
Teraz nikt nie wejdzie.
A w sumie...
No to teraz super po prostu.
O!
Mhm.
Big point behind. Elo! Trzeba bardziej utrudnić.
This is too easy.
Joink. Zablokuję tu wyjście. W sumie to łatwiej tą piłą, bo zablokuję wtedy tak. A nie, nie, nie łatwiej w ogóle.
No właśnie.
A, postaw to, postaw to góry nogami, to, to jest ten.
A, jestem tutaj.
To czego on umarł?
Nie widzisz?
Czy on od szkła umarł? Czemu to nie jedzie?
To... Bo nie kliknąłeś.
Kliknąłem to.
Nie kliknąłeś. Teraz kliknąłeś.
No. Widzi? To... O. Ku...
Brawo. A.
Ha! Sam od swojej umarł, brawo! Sam od swojej.
To przez twoją beczkę.
O. Wybieracie?
E, on jest wyciszony.
Well. O. Czarna dziura wiem, że jest najgorsza. Pewnie postawiłem tę dziurę w dobrym miejscu i zaraz sam się od niej się zabiję. Don't. Don't. Tu możesz. You can. Taki easter egg będzie taki. Tylko nie nas... Dawaj przed tą bomb, przed tą armatą to ustaw, żebyś wystrzelił w armatę od razu to. Dobra, to tam nikt nie wejdzie. Nikt tam teraz nie wejdzie.
Jest, mówisz?
Na. O, dobra ta armata, dobra.
Dzięki.
Ej, nieważne. Stworzyć nową...
Kurde.
Przeszedł drugą drogą. Akurat kiedy wygrywał, musiał, musiał mu wyjść.
Mhm.
Nie wiem, co z tym robić tylko. Czemu ten portal zauważył? Mamy extra box, bo on wyszedł, tak?
Co?
Mamy extra box, bo on wyszedł.
Ta.
Tu jest idealne miejsce. Don't. Ej, zrób schod na schodach najlepiej. Ale w jedną stronę. Zrób schody do, nie, do nieba.
Nie.
No. I think, I think it's good. Aha. Jest ci wywal.
Easy.
Które tylko?
No, ja wygram.
Kwiatek zabrał. Zabrał kwiatka.
No.
Hmm. Mapa jest dobra, więc w sumie nie ma co wywalać. Nie. Tylko to wywala, bo to useless.
Okej.
Kwiatek nic nie zrobi. Joink. Dla wytrwałych.
Tak, kwiatek nic nie robi.
Wiem, co robi kwiatek.
O, dzięki. Przyjąłeś ode mnie pocisk!
Ha! Dobra, armata była postawiona. Tak to wygrasz i tak. Gdyby był ready, to byłoby jeszcze lepiej.
No.
Ale wstyd za nią.
Niestety musiał awka.
Poczekamy na niego, jak się skończy ta runda.
No pewnie.
Ile tych monetów tutaj jest? No monetas. Nie.
A to...
A.
Od czego?
We are flat. A kwiatek się zabił chyba.
No ale dlaczego nie mogłem się ruszyć? Na kwiatku.
Dobra, you win.
E, win, jestem finałowym pancernikiem! Mmm, monkey.
Monkey banana.
Man.
Banana. W ogóle, jak, jak myślicie, jak, jaka będzie nowa gra o Donkey Kongu? Dobra czy zła?
Mm.
I don't know. Jak mam tam wejść? A, bo to jedzie.
Miód! Miód!
Miód.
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 Miód. <laughs> Kto wie, ten wie.
Miód.
Fabryka miodu. To jest fabryka mi- miodu.
Mydu.
Fabry... Fabryka stali? Nie. Fabryka miodu? Tak.
Miodek. Miodek. Nie wiem, po co to wziąłem, ale okej. Nie wiem, po co to wziąłem, ale... Ale jest fajne. Nie rób tego, będziemy... Sobie to tak nie zrobi to.
Hmm.
Zrób korko, zróbmy korcio, korko.
O, wszyscy umarliśmy.
Ciepło jest, ciepło jest.
Pierwszy.
Co? Co?
Dejże.
I win.
Ej, co mnie zablokowało?
Sam na końcu.
Chyba deska.
Nie wiem, skoczyłem, skoczy, skoczyłem tutaj i tak nagle jakbym o coś uderzył i spadłem w dół.
Tak. <clears throat> Kwiat, zostaw kwiatka. Zostaw kwiatka.
Nie. Mogę go tam. Debugging! Pułapek.
Witamy w windzie.
Gameplay.
Gameplay. A ty i tak wygrasz jednym punktem. Trzeba utrudnić.
I'm already a bit uh, ahead of you, brother.
Nie!
No dobra.
Czemu tylko on? Czemu tylko on? Zaraz zabiję. Biedny na końcu. O! Fajne.
Oh, sh Ah.
O. <laughs>
Postawiłem to umarłem. Kto postawił tą kuszę? Postawił tą kuszę. No teraz ty wejdź.
<laughs>
Właśnie nie wiem jak.
But
Ciężko.
Kto postawił ten kolczasty?
I've, I've got an idea!
Kto postawił ten kolczasty? Kto postawił?
Zgadnij.
ReDIZ.
Ludy.
Lodzik.
Pomogę ci wejść. To nic nie pomoże pewnie.
O.
Don. Joink.
Ha, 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 ha. Ha.
Okej, okej, trzeba będzie tak.
Kurwa, zaraz przestrzeli. No wejdź.
O nie! Nie!
Beka. Beka stypa.
Nie pomyślałem po prostu.
Hmm.
Znów wygra. Zabiję się przy stole, będzie git. I'm gonna kick myself. Postaw. Neskot. O.
A. Nie zauważyłem tej deski, nie zauważyłem.
Teraz się tam nie wejdziesz.
A teraz myśl, muszę pomyśleć, jak mam tam wejść. A już wiem.
Teraz już nie wejdziesz. Do armaty będziesz. No mówię. Ta dziura cię ratowała.
Co to było?
Ta dziura go ratowała.
No, rigged, rigged.
Richt, jak mówię, Richt jak nic.
Eee, Sam nie wiem, co ja robię, nie jestem taki dobry w tej grze.
Wygrał. Dzień dobry, wygrał. Trzeci raz. Fajna mapa.
Ten odcinek nazwę Ta gra jest easy.